Lecieli, no.
Ta.
Mało hapsów mieliśmy, kurde, AGB, dawajcie, zajebiemy ich, kurde, no.
No bo myślałem, że mamy przewagę.
Dupa nie przewaga, kurde.
No właśnie, jest taki
No przepraszam.
Przygoda!
Przewagę mieć.
Trochę strollowałem gierkę.
Dobra. Nie strollowałeś, śmiesznie było.
Znaczy nie, no bo gdyby Vexi go nie podniósł, to by mieli szansę Amongo.
Nieprawda. Sprzedał się!
Dobra, śmiesznie było.
No.
Dobra, Amongo wygrałeś. A nie, Amongo ty przegrałeś akurat, dobra, to nieważne.
Egzajlować go! <laughs> Nie chcemy tu sprzedawczyków.
No, poprzednią grę przegrał tylko Amongo, Destru i Luna.
No właśnie, tylko trzy. Nie, Luna też wygrała przecież, była z nami.
A nie, Luna wygrała, no to Karigoda, Destru i...
Ta. <laughs> Trzy osoby tylko przegrały.
Prawda, sprzedawczyki z automatu przegrywają grę.
Ale sprzedawczyki to jest zajebista drużyna.
Nie,
Dzięki Garicon za pomoc.
Kurwa, jak to mam podnieść?
No dużo nowe klasy, inne eventy, potwory. Takie tam luźne.
Dobra, chodźcie sprawdzić, co na pierwszy obiektyw trzeba.
No okej.
Tak, AB, ruszasz się? AB AFK chyba.
Tak, chwilę.
No,
O nie, kupa.
Ej, usuwa znowu.
Znowu nie ma miejsca na dysku.
No kurde, no bo myślałem, że tamta będzie ostatnia, a okazało się, że chuj w połowie skończyliśmy.
Dobra, co to co ostatnio, czyli tylko skrapy.
A ile?
17. Idziesz w lekcji na wyprawę?
Ja mam jeden.
No spoko.
Dobra, drużyna, w dół, idziemy na wyprawkę!
Jasne.
Za mną!
Ej, ale tu jest bunkier!
Nie wiem, ostatnio się to źle skończyło, dostałem gangbanga od dwójki osób.
To otwórz! Chodź Destru, chodź Vexi, chodź Karico może. Idziemy na wyprawkę otwierać bunkry.
Pracę. Pójdę.
O, a ile trzeba czego?
17 skrapów. Jakie role, moi przyjaciele?
Dedefektor.
O, to możesz te skrzynki otwierać.
Ja jestem scoutem.
No. No, to jak będzie jakieś...
Najbardziej useless rola, scout.
Nie, czasami do przemieszczania się jest spoko, wiesz?
Byłem medium, nie żeby coś.
Jak czasami trzeba się przemieścić właśnie z jednego krańca na drugi, to wtedy.
Nigdy nie skakałem.
Dobra, sprawdzimy tu.
Nie róbcie mi nic złego.
Chodźmy zobaczyć może w lewo teraz. O, jest bunkier, otwórzmy.
W ogóle czego potrzeba, pamiętacie? Czy mogę?
Tak, skrapów, tylko skrapów, tylko.
Skrapy.
Więc zielone, cokolwiek, nic, to nagle musicie brać.
Dobra, ja mam 4 skrapy.
Ja jakby co mam ognisko ogólnie. To tak tylko mówię, jakby co.
Jasne.
No, ja mam paliwko, będzie się ogrzewać.
4 skrapy, dobra, chodźcie, poszukamy więcej. Bo to trochę mało. Chodźcie trochę w tą stronę jeszcze dalej. Przy okazji może znajdziemy punkt, to wiecie, to będziemy mieli zapisany.
Jedna z lepszych rund. Fajna była, no. Fajna była runda, taka wysoka.
Jaki szybki jesteś.
No bo wódeczkę się napiłem.
On jest prędkością.
Dobra, mamy jakieś gówno.
No weź, nie celuj do nas.
Nie wiem, czy tutaj coś będzie, sprawdzę. Nie, to chyba tylko taki punkt widokowy.
Nie no, chyba nic nie ma.
To taka strzelnica, ale...
Ej, tu jest niebezpieczne.
Nie,
No właśnie, tu jest
O cholera, dobra, jednak nie.
niedźwiedzia walić.
niebezpieczne jeszcze.
Nie, nie, nie bawmy się, chodźmy w dół.
Nekropolis jest mega niebezpieczny.
Jakby był drut pod... O, jest bunkier kolejny, chodźcie. Otwieramy.
Wilki też tam są.
Dobra, wbijamy. Pamiętajcie, skrapy. Zbieramy, są skrapy. Dobra, mam dwa skrapiksy. Tutaj widzę tylko siekiera.
No dobra.
Jeszcze jest gdzieś tam skrapy?
Niezbyt.
Dobra, tu paliwko.
Chyba nie.
Gówno, gówno.
Wszędzie paliwo, ale nigdzie skrapów nie ma.
Ta, skrapów nie ma, ale mam dwa kolejne. Dwa mamy, chodźmy. Dobra, jakiś kamień.
Ziup!
Co to?
I rozstawiłem
Klejnoty!
Co to kurwa jest?
taktycznie, ale...
Jakby było wam zimno, to mówcie, bo ja generalnie mam ognisko. Dobra.
Myślę, że skończy nam się mniej więcej w tym samym momencie. Tylko ty piłeś.
Chodźcie, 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 chodźcie. Idziecie?
Tak, idziemy, idziemy.
Dobra, chodźcie, tu zakręcamy.
Quicksilver.
Jak coś, to po tej stronie nie ma ucieczkowni. Zakręcamy. Przejdziemy jeszcze na SE. Się przejść, zobaczyć w tamtym kierunku. Może po drodze coś znajdziemy akurat. Dobra, wiecie co? Wezmę trochę tych jagód. Zawsze to trochę.
No w sumie.
Zawsze to jakieś jedzonko drobne. Dobra, chodźmy.
A wziąłeś wszystkie?
Nie, jedną zostawiłem. Chodź, chodź, Destru, chodź, wojowniku. No.
Ta, wojowniku, kurde.
Jesteś wojownikiem, przecież...
Ja jestem... Nie, ja tylko penetruję skrzynki.
Dobra, powoli ciepło się kończy.
No to co, ale to jeszcze chwilę wytrzymajmy.
Powinniśmy ognisko postawić. No.
Wytrzymajmy jeszcze chwilę, się ogrzejemy.
Ja bardziej łubieżcą takim, no, tak bym powiedział.
Boże.
Wieszczem jesteś?
Łubieżcą?
Łupieżcą, nieźle.
Nie no, łubieżcą chyba przez B to jest, jeśli kradnie.
Groźny łupież.
Tak mi się chociażby wydaje.
Łupieżca? O, jest, znalazłem.
Nie wiem.
Mamy to. Na, widzicie?
Ja trójkę miałem z polskiego tam dawno temu, więc...
Kurwa, to jest woda. Ja pierdolę, wyjdźmy stąd. Kurwa, ale dobra, rozstawiam ognisko.
<laughs> Rzeczywiście.
Wylądowałeś kurde.
To nie był najlepszy.
Chodź, rozstawiam ognisko. Dobra.
Ała!
Jak się nie... <laughs> A, wy ludzie ognisko stracił.
No dobra, no kto mógł wiedzieć, że to jednak nie w tą stronę. Ale dobra, jest ognisko, luz, już się ogrzewamy. Dobra, okazuje się, że to w drugą stronę jest ten, prowadzi. W górę musimy podejść.
Mogę dolać benzyny, jeśli chcecie.
No. Może lepiej nie.
Będzie wybuchowo, przysięgam.
No zaraz wybuchnie, może lepiej nie.
Nie, zostaw benzynę, bo to jebnie, nie ma sensu.
Postójmy sobie na spokojnie.
Ogrzejmy się po prostu i chodźmy dalej. Chodźmy zobaczyć, gdzie jest ten punkt. Widzimy, że jest tu i w tą stronę prowadzi, po prostu tam do wody nie prowadził. O, jest defektorska skrzynka, otwórz to.
Ja mam 3/4 dopiero.
Jak mogłeś mieć 3/4? Przecież nic nie otwierałeś. Pomóżcie mi z
No tak,
No, długo się ładuje.
wilkami.
ale od zera się ładuje mu abilitka, tak?
A, okej, dobra, nieważne. Okej, wierzę.
Wilk, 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 wilk.
To są bateryjki chyba. Nie, tu, o nie, tu jest kurde... Ten.
Radio.
Tu jest ten to, co
Przetrwanie.
No.
trzeba bronić.
Dobra, no to przynajmniej wiemy, z czym to się je.
O, czarny.
Dobra, jedno radio zostało. Ktoś weźmie?
Ja wezmę.
Żółte.
Bladii niech weźmie.
Dupa.
No
Ja wolę gadać z drugim
Dobra.
i super.
impostorem.
Dobra, czyli wiemy co.
Gdzie idziemy?
Chodźcie, gdzie idziecie? Chodźcie w tą stronę, przejdziemy.
Za tobą.
O nie, kurwa, nienawidzę tego. Nic nie będzie widać, kurwa.
Ciemno trochę.
Ah, dobra, odsuńcie się, zerwę se te jarzębiny. Troszeczkę chociaż. Albo kurwa, kurwa, albo no nie mało widzę.
Coś tu widzisz, XD?
Dobra, chodź, rozpal ognisko, chodźcie. Chodźcie moi, przytulcie się do ogniska.
Dobry pomysł.
No ale to ognisko daje światło, nie powiem.
Dobra, czekaj, też zerknę.
No jest ognisko.
Ale takie magiczne, patrz.
No, poczekaj, też sobie wezmę jedną jagódkę. Chyba że już wszystkie zabrałeś. Wszystkie zabrałeś? Dobra.
No, trochę zajebałem chyba.
No klimacik jest, ale ciemnica jakich mało ogólnie. Armory Beacon Activate.
U.
Wiemy, gdzie jest armory.
Czemu dwa razy?
No bo ktoś dwa razy widocznie zaznaczył. Pewnie myśli, że może otworzyć, bo jest armorerem, ale nie może, bo jak się okazuje.
<laughs> No cóż.
Muszę... Kurczę, wiecie co? Ja bym jakiś tych leczniczego gówna też poszukał. O, skończyło się. Dobra, chodźmy pomału w górę po prostu. Może znajdziemy jakiś... O, poczekajcie, nie ruszajcie, nie wchodźcie mi pod celownik, bo rąpię te.
Nie wchodzę.
A.
Rąpię te.
Widzę. Masz fajne rękawiczki.
A, dzięki, dzięki.
Skryjmy się pośród kurde tego mroku.
No właśnie wiem.
Przyjemnie jak w domu.
Jesteście maksymalnie mroczni. Mroczni. Dobra, poddajcie, bo to jest ognisko, w razie czego.
Domek jest bardziej w lewo, ale możemy iść tam
Ta, wiem. Dobra, to chodźmy bardziej w lewo. Myślałem, że jeszcze tu gdzieś tu bunkier trafimy. Chodźmy bardziej, chodźmy już w stronę domku pomału, niech będzie.
No nawet jakbyśmy trafili, to nie zauważymy.
Nie mam pojęcia, gdzie jesteście, XD.
No, bo widoczność jest bardzo mała, no.
Dobra, ja mam 9-9 ten, otwieranie skrzynki jak coś.
Git.
Więc za chwilę będę mógł.
O, jest bunkier chyba, to jest bunkier na dole, chodź, otworzymy go.
No jest, dostałem powiadomienie.
To.
Chodźcie, dawaj.
O! A!
Dobra, do środka! Łatwo. Jest krótkofalówka kolejna, Destru, weź, ta właśnie co szukamy,
Żółta?
O, to to co wy macie?
no. Ta, tą co mamy.
Że Destru skrapów nie bierzesz?
Dobra, no mam fulla.
No nieźle.
Dobra, mamy skrapy, chodźmy, odnieśmy to co mamy, chodźcie.
O.
Chodźcie moi.
Kurde, ja mam misję na plecach, no ale kurde no, akurat skrapy potrzebne.
No dobra, dobra, odłóżmy to co mamy i tyle.
Dajesz radę tam z tyłu, z tym misiem?
Dajesz radę z tym misiem?
Ta, daję radę.
Dobra.
Idzie, co? To przyniosłeś?
Elegancko.
To niosę 9.
Ja niosę 3.
Dobra, zamontujcie.
Obawiam się, że wszystko już mamy.
Też dałem 3.
To włączcie.
Daleko, dużo brakuje jeszcze.
Dobra, chodźcie się wyleczyć.
Coś?
Chodźcie się wyleczyć i pobiegniemy do Armorego, żeby się uzbroić. Gdzie tu jest Ej, poczekaj, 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 gdzie tu była domek, bo ja zgubiałem, chyba nie z tej strony jest.
Nie, nie mam miejsca na mięso.
Ej, gdzie to jest domek? GBS, gdzie to jest domek, kurwa?
No na dole, lewy dolny róg, lewy dolny róg, bierzesz w lewy dolny i biegniesz.
Ej, to robimy to drugie zaraz?
No oczywiście, że robimy drugie.
To wiemy, gdzie to jest.
Tak, wiemy gdzie to jest, to jest na SE jak coś.
Właśnie sobie ogarnę.
Ej, to dobra, idziemy do zbrojowni, panowie?
Tak, idziemy do zbrojowni, tylko gdzie jest jebany domek, muszę się wygrzać.
No to, no patrz tutaj
W górę, w górę, Bladii.
Nie mogę, no to po lewej stronie.
Dobra, to my możemy iść, to my możemy
No bo nie, no bo to jest...
No to poczekajcie na mnie. Kurwa, bo jesteście impostorami pewnie.
Halo!
Tak, jesteśmy impostorami.
Halo!
Trójkę.
Halo!
Halo!
Tego, zabijamy ich, zabijamy ich.
Ale po co poczekać? Kurde, dawajcie już tempo jakieś.
No już!
Ja się wymienić.
Dobra, zabijmy ich po prostu.
Na dół.
Na SC ogólnie, znaczy byliśmy obok Armory, obok Armory chyba nie ma z tego co widzieliśmy.
Ja wiem gdzie jest, na SE jest. Uwaga, do wszystkich na SE. Na SE jest 100%, bo sprawdzałem.
Potrzebna, to jest potrzebna.
Ekipa.
Nie wiem, bo... Nie, to jest walka, przetrwanie, przetrwanie, ta. Dobra, dobra, chodźcie do tego armory.
Chodźcie no.
No to cały czas w dół.
To jest na S czy na SF?
Na SE jest. Na środku jest, no.
Czy może serum zrobimy, co?
Serum. Apetycznie to...
Nie, po co ci ser?
Lepiej Armory.
Żeby ciebie sprawdzić, Weksi.
No i gitara.
Bo ty sprzedawczyk jesteś.
Halo, halo.
Halo, halo.
Siemano!
Kto mówił gitara? Destru?
Dobra, gdzieś tu mówili, że jest zbrojownia.
No ja.
Czemu mówiłeś gitara?
No bo Kaligoda stworzył radio.
jest muzykiem.
A, okej.
Jezusiu.
Dobra.
Wynalazłem radio.
Ja z Karigodą zaznaczyłem zbrojownię.
Uważajcie generalnie.
O, Nekropolis.
Na plecach mam gitarę.
I co, że tu niby gdzieś jest...
A tu jest, tu jest, tu!
Ja bym tu nie wchodził.
Tutaj, czemu nie wchodził?
A, króliczki.
O, króliki.
O, to lubimy.
W Nekropolis są zwierzaki. Dużo zwierzaków.
Ale głośno!
Dobra, dałem dwa skrapy. Zapomniałem zostawić w domu. Wow, dostałem najbardziej.
No idealnie.
Kurwa, w ogóle nie dostałem broni, bo nie było w moim tym broni. Ja pierdolę, w moim skrzynce broni nie było w ogóle.
Ja tylko snajpę.
Tak, czasem się tak
Ej, macie jakąś...
Części broni ogólnie.
Halo?
To dasz mi te dwie części, daj mi te dwie części broni w takim razie.
Nie, tam jest.
Ale broni nie było.
Chodźcie, idziemy dalej.
A czemu Bladeusz?
No dobra, możemy iść do tej po prostu.
No odzywam się, co ty pierdolisz, debilu. Po prostu otwierałem skrzynki w tej chwili.
Dobra, idę broń zrobić na chwilę do tego, do domku.
Jesteś w tym armory jeszcze?
Nie, co ty, ja otworzyłem w ogóle skrzynkę, to jeszcze na żadną broń nie trafiłem. Bladuszu, nie nauczyłeś się co do woda po ostatnim tego. Projekt Winter, jak nie nauczyłem się co do woda, co ty pierdzielisz?
Witaj.
Elo, elo, co tam wojowniku?
Nie, mam otworzenie skrzynki, tylko muszę jakąś znaleźć.
No dobra. Ej, gdzie jest? Ja tu, a tu jest, tak? Dobra.
No właśnie, też weszliśmy tu, tak szczerze.
No.
Weszliśmy do tej wody XD.
Ej, ktoś chce radę jeszcze, bo mogę stworzyć komuś jedno.
Nice.
No to spytaj kogoś tam.
No to spytaj! Może ktoś będzie chciał. Większość osób ma generalnie. Ejbi chyba nie ma, podejrzane.
Gdzieś na górze był, tak szczerze.
Nie, AB jest Yeti, AB jest raczej killerem, o ile go nikt nie
No dobra, no nic. Mi się wydaje, że impostor może nie ogarniać.
O, króliki.
To może Luna.
O, Przynajmniej nikt nie
Nie no, Luna bardzo ogarnia, o co ci chodzi. Luna to jest najlepszy impostor.
Otwieraj.
Ja będę martwy za sekundę.
No.
Tędy, tędy, tam jest Luna, my umieramy.
Ale co się dzieje?
No niedźwiedź nas zaatakował.
Nie no, ja muszę do domu, bo mi zimno, bo się wrąbałem w wodę.
Macie apteczki? O, dobra, tutaj jest leczenie.
Co wy robicie?
Mogę leczenie? No bo niedźwiedź nas zaatakował.
No to chodźcie go sklepiemy.
No ale ja mam tak loło, że ja muszę iść apteczkę skraftować.
Czemu bunkra
Loa, loa?
No ale po co bunkier, jak jest zadanie do zrobienia? Chodź, Amongo.
Macie to, czy nie macie tego?
No mamy zadanie już, chodźcie, zrobimy to.
To weźcie.
Chodź, ej, Amongo, chodź, zadanie zrobimy.
No poczekaj no.
No niedźwiedź z niedźwiedziem, wszyscy się niby na niedźwiedzia natknęli, nie wiem. Coś tu kurwa śmierdzi mi, szczerze mówiąc.
Nie, było słychać, było słychać. Było słychać niedźwiedzia.
To chodź, Destru, zrobimy te zadanie, bo ja sam nie dam rady na bitce.
No wiem, właśnie biegnę. Tylko zbieram tyle chwila ja mogę.
Kurwa, niedźwiedź.
To było, ej, to było gdzieś na środku, co nie? Nie mogę tego znaleźć teraz. Ja jestem pewien, że to było na środku, bo pamiętam.
W ogóle co?
A, dobra, mam to, znalazłem, jest na środku, no.
Na środku całkowicie.
Ta, jest na środku, ale bliżej SE i E.
Ała! Zabije mnie.
Bardziej, jest bardzo blisko SE jakby. I bliżej E. Jakby na tym przejściu, co nie? No dobra. Co się kurwa tam dzieje?
Ktoś strzelił chyba.
No bo pewnie ktoś kurwa jest zdrajcą za życie. Dobra, czekam na was na beaconie, no to jest na survival, sam tego nie ogarnę.
Nie no mówię, że w niedźwiedzia strzela.
Nie wiem.
O, oszczędzaj amunicję.
No dobra, ale przeleciało obok mnie, kurde.
Poszli kurwa na niedźwiedzia.
Niedźwiedzia.
Normalnie, do dupy go strony zachodzisz i
Być dobrym graczem.
Ejbi, robimy to zadanie? Co wy robicie?
No tak, no tylko ja nie mam życia.
A co się, ale strzały są, nie?
Co? No to gdzie ty byłeś? Miałeś się wyleczyć.
Strzały słychać. Strzały słychać.
No bo no nie mam kurde w ogóle
Ale słychać, w
Zabiję.
tego. No przecież on mówił, że
15 sekundzie.
Dobra, to naprawię AB.
strzela z tego. Czekajcie.
A.
Ale ja potrzebuję... Dobra, no mogę naprawić, no tylko że ja mam połowę życia, no właśnie o to chodzi,
Ale ulecz się.
Dobra.
Coś na leczenie, jak chcesz.
że mam loła.
Cicho, przygotujcie się do walki.
No ja masz coś na leczenie?
Maybe?
Tak blisko.
No ja chcę do leczenia. O, dziękuję.
Jak ktoś nie ma krótkofali, to tu jeszcze może wziąć.
Wow, byliście 5 stepów ode mnie, a ja się strzelałem tam z niedźwiedziem XD.
Chyba. Chociaż nie wiem, może już zabrana była.
No właśnie słyszeliśmy, to myśleliśmy, że kogoś zabijesz.
Dobra, przygotujcie się do walki.
Dobra, zajebiście, mogę się bić. Oho, idzie.
O bogowie!
O kurwa, nie, dobra, nie ma sensu.
O bogowie, walka!
To...
Karigoda, ale ty masz tu stać przy tym chyba, nie? Dobra.
No ale myślałem, że mnie...
Żeby trzymać to cały czas.
Ja tu stoję.
Dobra, to rób.
Headshot! Dokładnie, Destrud. Musimy... O, idą!
Weź uważaj, żeby mnie nie zaatakował.
Myk! Headshot! Biegnie kolejny. Hua!
Weźcie.
Headshot! Hua! Headshot!
A.
Na raz shotguna, jak król. Dobra, Destru, bo wchodzisz mi w celownik. Boję się strzelać, bo biegać jak popierdolę.
Ja tam przechodzę.
A to nie strzelaj, tylko
No, na tym to
Wszystkie
ich bij normalnie.
polega.
najebane!
Dobra, pilnuję tej flanki. Niech tylko wilk spróbuje tu
Ma ktoś jakieś ognisko może?
Nie mam.
Właśnie ognisko by się przydało.
podejść.
Wszystko by się przydało.
Headshot! Kurwa, przepraszam.
Od góry biegnie, weźcie.
Dobra.
Od góry biegnie.
Tam jest. Ładnie, ładnie.
Kurwa, przepraszam, przebiłem ci rękę.
No dobra.
Headshot! O kurwa, twardziel. Nie tym razem, wilczku.
Dobra, kurwa, ale że...
Ile kurwa wilku!
O kurde, ale
No.
No.
piesków.
Ja piździe.
Robimy ich.
Ładnie. Mówią na nas ci, co
O, ktoś chce zrobić sobie plecak?
Dobra, ale biegnie od góry, pomóżcie, żeby we mnie nie wbiegł.
załatwili wilczki. Kurwa, GBS! GBS jest zdrajcą!
Zajebiście. Co ty mówisz?
Ta, bije mnie!
O, dobra, nice.
Dobra, leży. Maybe drugi?
Potrenuj!
No dobra,
I nie
Nie, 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 chciałem
myślałem.
wiem, kto jest drugim, ale GBS jest na pewno jednym.
nie
Niedźwiedź!
Niedźwiedź, niedźwiedź! Kurwa, czemu akurat teraz ciemno?
Ale młyn!
Kurwa.
Ja pierdolę, nic nie widać.
Weksi powinieneś przerwać w momencie, kiedy była akcja taka gruba.
Aj kurwa!
Kurwa, nie wiem, co się dzieje.
A co leży?
Już nie wiem, co się dzieje, uciekam stąd.
Uciekaj, Destru! GBS zdrajca!
Ale go powaliliśmy.
Kurwa, niedźwiedź!
Halo, ktoś żyje jeszcze?
Ja żyję, ja żyję.
Ta, ja żyję.
Tak, tak.
To dawaj tutaj do nas, Bladii.
A co, kurwa? Jesteś zdrajcą z GBS-em?
Bladii, ty jesteś na glebie, czy nie?
Ktoś jeszcze leży?
Nie, nie, wstałem.
Dobra, my biegniemy na chatę.
Podniosłem cię, kurde, a nie wstałeś, kurde.
Ta, znaczy, przepraszam, mówiąc wstałem, ale myśli Destru mnie uratował.
Właśnie?
No, wstać sam nie umie chyba.
Karigoda coś kurwa knuje, mi się wydaje.
Nic, przecież ja bym atakował kurwa w tym, ja bym atakował w trakcie niedźwiedzia.
Nie, Karygoda jest spoko. Karygoda jest spoko, przecież my całą rundę chodzimy do mnie, ja mogę...
Ale ja się boję, że GBS mógł go przekonwertować, nie mam pojęcia. Kto to biegnie?
Nie, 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 nie,
Ej, kto
Nie,
nie.
to biegnie?
nie, bo...
Kurwa, umrzemy.
To nie było pół rundy.
Kto tu biegnie?
No to ja jestem.
Ej, ktoś... Destru, to chodź do bazy, a nie, gdzie ty biegniesz?
No wiem, biegnę.
Dobra, biegnę do bazy też.
Jestem lekko za tobą.
Witajcie.
Jeszcze gramy.
Hej, my jeszcze gramy jak coś.
Przestańcie.
Witaj.
Poczekaj, potrzebuję jedzenia, bo zaraz umrę. Potrzebuję jakiegoś żarła. Jest tu jakieś żarcie? Masz jakieś żarcie?
Tak, obok mnie jest jeszcze jedna jagódka.
Daj mi jagódkę, dobra?
Masz, masz, weź. Bo ja mam jedzenie. Mi ciepło tylko brakuje.
No to tu mamy ognisko, ale chodźmy już do domku, może się ogrzeć po prostu.
Nie, do domku już pójdźmy, no.
No. Dobra, kto żyje? O, escape jest włączony.
Ja żyję.
Wszyscy żyjemy.
Kurwa. Nieźle.
W sensie potrzebuję zmienić ubranie z GBN-em, bo taki mam quest jako ten.
XD.
Jako Yeti.
Kumam, poczekaj, muszę ubranie te zebrać. Zabierz ognisko jak masz, slota.
Ja wezmę, wezmę.
Ja tylko zbierę.
To lecimy od razu do helipada, co nie?
Muszę coś zjeść, bo nie dam rady dobiec, wiesz? Jak tego nie zjem coś.
A, dobra, dobra.
No to muszę to ten. Zbiorę jagódki, zrobię je, ugotuję i możemy je biec. Gdzie jest domek?
No, chcesz gotować cię jeszcze.
Ogarniasz? Ale to jest chwilę.
Nie, ale nie, gdzieś w dół musi być, bo jesteśmy na NW.
Ta, gdzieś tutaj. Halo, jesteś w domku?
No widzisz to.
Dobra, nice.
Dobra, to ja się ogrzeję w tym czasie.
Mi się zdaje, że Luna jest drugą.
Nie wiem, może.
Może być.
Możliwe, że nikt nie jest.
Nie miałoby to sens, bo nic się nie dzieje.
Nie no, GBS na 100% zaatakował.
Kwestia, że no jest, kurwa, zostawiliście ciało?
Znaczy oprócz...
Zostawiliście tam ciało tego?
Ała, niedźwiedź mnie
No podobno ktoś mówił, że leży.
powalił, weź.
Karigoda mówił, że leży.
Że co?
Że GBS leży, to prawda?
No ale gdzie leży ciało GBN-a?
Tak, jakiś duch jest.
No. Dobra, no to co? Jak tam jesteście przy tym escape'ie?
Kto strzela?
Bo ja...
Luna Amongo są, przy escape'ie. Biją mnie i
Kurwa.
Wiedziałem.
Vexiego.
Amongo jest, Amongo jest, Amongo Luna, Amongo Luna, Amongo.
Amongo Luna, Amongo Luna jest.
Ma Amongo Luna, nie.
To nie, ej, chodźcie, jak dacie radę, to cofnijcie się, chodźcie do domku, musimy...
No nie, no leżymy i biją nas i jesteśmy przy tym escape'ie, no nie wiem, czy zdążycie.
Kurwa. Ach, to oddalcie się od tego w miarę możliwości, ale oni was zajebią. Nie ma, najgorzej, że nie mamy za bardzo dobrych broni. Destru, co masz?
Dużo mają życia?
Masz jakąś broń?
Czekaj, o kurwa.
Nie, ale ja może znajdę jeszcze jakąś w tym skrzynce.
Generalnie jest problem, bo nie ma a już żyjecie?
Nie żyją, kurwa. Są...
Oni mogą być na radiu już, w sensie naszym, więc uważajmy.
Ta, to swoją drogą.
Najebałem im!
Co tam?
Nie gadaj.
Udało się?
Najebałem im.
Dobra, idziemy. Mam nadzieję, że to nie jest żaden podstęp, Harrison.
Nie, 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 napierdalam ich we dwójkę.
Bo w razie czego wiesz, ja broń mam.
Byłoby się jeszcze ten, że... O, poczekaj, otworzę ten szybko.
Luna, ostatnie słowa?
Dobra.
Od początku mówiłem, że jesteś.
Co tam się wydarzyło? O, AB, lol.
Nie mogę cię zostawić, wypierdalaj to za światów.
AB, AB, AB. Słup też. Siemak.
Leżo.
Leżo. Amongo.
Leżuj kwit.
Żałosne, że tak powiem. No cóż, dostaliśmy we trójkę. Chyba nie ma co, zawijamy się chyba z tego padołu, co nie?
Jak poczekacie na mnie, to zostaniemy we trójkę.
Chodźmy, łatwo. Ej, ktoś chyba żyje, bo nie jest...
Co?
A nie, musimy uciec, dobra, nieważne. Dobra, no nic, chyba nie ma co, odpalać te gówno.
Lecimy!
No i lecimy, kurde, uciekniemy.
Niestety, AB zginął smutną śmiercią.
Czekaj, czekaj, kto jeszcze nie uciekł? Kto nie uciekł?
Wszyscy, wszyscy, reszta nie żyje.
A, bo coś mówi, że jak poczekacie na mnie, myślałem, że ten.
Nie, ja mówiłem, ale myślę, że wy już
Nie, nie, to Destru mówił.
Myślałem, żebyśmy jeszcze
tu jesteście.
No niestety.
musieli czekać, żeby to jedno zajdzie dobiegać.
Niestety, AB nie żyje.
Szkoda gadać.
No i pięknie.
No, my z Bladim po prostu musieliśmy się tam poleczyć jakoś.
Ta, ile było impostorów ostatecznie?
Wiesz co, ja zostałem zamieniony, bo ja myślałem, że jestem innocentem, ja żadnej broni nie wziąłem i się okazało, że mnie zamienili pod koniec.
Trzech.
Tylko zacząłem do was A w ogóle tak, Amongo, jeżeli Karigoda stoi obok ciebie, Amongo, jeżeli
Najgorsze było to, ja też byłem cały czas innocentem, uciekam sobie do wyjścia i nagle mnie Luna zmienia pod koniec.
Wow.
Karigoda stoi obok ciebie, to używasz cokolwiek innego niż shotguna.
Dobra, a i tak byłem takim impostorem, kurde, na przymus.
I tak bym im najebał.
No nie, no, gdyby użył sierpa.
Najebałbym im tak czy siak.
No to nie, czyli Luna była tym zmieniaczem, tak?
Tak, i ona zmieniła nas pod koniec.
Przed ucieczką mnie zmieniła, dosłownie przed wejściem, no.
Ale chamstwo
<laughs>
Ja
jebane.
Ja tak samo.
przechodzę, patrzę i nie mogę wejść, nie? Co jest?
Szukam ciała GBN-a, żeby zeswapować się z nim ubraniem i przyszedł mnie napierdolił. No nie da się.
A ja uciekłem, wiesz, ja uciekłem stamtąd.
Sadkę.
Nieźle, nie, niezły troll Luna, no.
No, tam zacząłeś mnie nawalać w pewnym GBS momencie, całe szczęście Destru mnie podniósł.
Ta, tak znikąd
Znaczy, no bo kwestia jest taka, że to
No.
dosłownie.
było teraz albo nigdy.
No, masakra, co nie?
Ja cię kręcę.
Dobrze, Bladii, przeżyłeś tego niedźwiedzia, bo byśmy tam już poginęli wszyscy.
No, tam była taka zadymka, bo on się akurat na innych rzucił, to...
<laughs> Mnie wilki były, a ja się podnosiłem.
W sensie jakby tam ten noc nie przyszła, to by jeszcze było easy, a
No, tam tyle trupów.
No mówię, tam taka
tak to no.
No, noc,
zadyma
Tyle trupów.
kurde, najgorsza.
weszła po prostu w pewnym momencie. Dobry meczyk, o kurde, dobre meczyki. Podobało mi się.